Heniu, Klockozaur mówi, że w dzisiejszym filmie sobie coś odkopiemy. Co? Stary zestaw? A to też, ale bardziej chodziło o tego dzikiego zwierza. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I ja wiem doskonale, że takie sety zdecydowanie bardziej chyba wolelibyście oglądać w lato, kiedy jest 30 stopni za oknem, a nie tak jak faktycznie tu na zaprezentowanym zestawie zima, mróz i jak wychodzicie z pieskiem, to wracacie z nim w takiej formie. No ale wiecie, zestaw, co by nie było, uważam za bardzo po prostu fajny i w ogóle uważam, że tych serii arktycznych zdecydowanie jest zbyt mało w LEGO. Ja je uwielbiałem już od samego Ice Planet, który był taką, powiedzmy, odnogą LEGO Space. Później te wszystkie w City w miarę lubię i ubolewam, że one są tak rzadko. Oczywiście, co kilka lat wraca ta seria i myślę, że niebawem pojawi się znów jakaś nowa. Jednakże cały czas moje serce, wbrew temu zimnu, które z tego zestawu bije, moje serce bije do takich zestawów ciepło. A dziś spotykamy się z zestawem 601/93. Jego nazwa to Arktyczny Transport. Tak, to jest transport, a to jest transportowane. Tym też pewnie można coś transportować, ale o tym zaraz. I on nie jest jakiś mega stary, bo powstał w 2018 roku, w sensie wtedy zaczął być sprzedawany. Nie myślę, że jeszcze przez te 2-3 lata spokojnie szło go kupić. Co by nie było jednak, lada chwila, w sensie już za kilka tygodni można będzie powiedzieć, że ma on 5 lat, więc myślę, że śmiało do serii KBL wpisać się może, więc przejdźmy teraz po kolei do tego, co tutaj dostaliśmy. Na starcie mogłoby się faktycznie wydawać, że dość mało figurek, bo tylko i wyłącznie dwie, natomiast jakby tak skupić, mieliśmy tu dwa pojazdy, więc jakby to się trochę trzyma. Podoba mi się to, że spójrzcie, nie tylko ich stroje oczywiście tutaj takie nie do końca arktyczne, co też na pocieszenie można było użyć też w innego rodzaju mockach, po prostu jakichś latających i tak dalej, ale podoba mi się też to, że dostaliśmy tutaj kobitkę, a nie tylko facetów jak w latach 90. z LEGO. Jeszcze bardziej podoba mi się ta figurka i pal licho jej skafander, chociaż też uważam jest przedobry do wszelkiego rodzaju właśnie użycia przy takich zimniejszych klimatach czy wspinaczkowych, ale ta główka, spójrzcie, cała zamaskowana, cała w kominiarce, jedno tylko gogle z wystającymi oczami tutaj są, moim zdaniem prezentuje się to świetnie. No i ten jegomość z oczywistych względów, no nie podróżował helikopterem, którym było w miarę ciepło, a właśnie tym tutaj kładzikiem. Kładzikiem, który jakby wyszedł sam w sobie, to śmiało bym go widział jako jakiś fajniejszy polibak. Dwa światełka tutaj na druk, spójrzcie, dwa czekany jeszcze z tyłu, no i piła, co by móc w tym lodzie może nie tyle rzeźbić, co po prostu kroić. No naprawdę, szkoda, że aż taki polibarzek nie wyszedł dosłownie, przynajmniej takie, bo ja bym go sobie zakupił. Wyszedł natomiast taki w zestawie też helikopter, quadrokopter, nie wiem jak nazwać. Z daleka można by go pomylić, słuchajcie, nawet z dronem, no bo cztery te śmigła tutaj nam przecież śmigają. Co fajne, oczywiście są one na różnych, jak tutaj widać teraz, poziomach, co by się tutaj nie ścinały i nie zahaczały o siebie, bo byłaby to faktycznie piękna katastrofa i to nawet chyba piękniejsza niż nasza drewutnia, moja i z Olą, jak w LEGO Masters <laughs> byliśmy. No mogłoby też to wtedy po prostu nie polecieć.
Tutaj macie nawet numery z boku, co ciekawe, nie mamy tutaj, jak widzicie, żadnej klapy, co sobie ją otworzyć, co mi się, co by nie było, też podoba, no bo wiecie, jednak jest zimno, jednak jest arktycznie, więc kto by chciał w zimie otwierać, kurczę, okna, tym bardziej taką dużą klapę, tym bardziej, że tak jak wspominałem, pani tutaj dołączona nie ma nic na sobie za bardzo, w sensie siedzi w kokpicie, ale wiecie, plecki mogłoby jej zawiać. Co do takich dużych elementów zawsze będziecie słyszeć moje narzekania, wolałbym, by to jednak było zbudowane z klocków pojedynczo, ale jak widzicie, tutaj sobie możecie zajrzeć, no i widzicie, no wiałoby jej, bo tam są takie dziury. Mamy również tutaj system, którym kręciliśmy, niestety w tym zestawie sznurka brakło, tak brakło, a pomimo tego trafił na mój sklep przystańklocków.pl, ale się już sprzedał, więc go tam nie szukajcie, ale przypuszczam, że inne arktyczne zestawy mogą tam być, więc zapraszam was teraz serdecznie, a jak nie zestawy, no to minifigurki czy gadżety. Mam ponad 2,5 tysiąca ofert, więc jest na pewno w czym wybierać. Zapraszam was jeszcze raz. Natomiast gdy sobie, wracając do recenzji, zdjęliśmy tutaj to, no to dość ascetycznie chciałoby się rzec. No nawet i tutaj kubeczka nie dano z jakąś ciepłą kawusią czy herbatką. No nieładnie Lego, nieładnie, pani mi tu marznie. Mamy taką tylko kontrolkę, ona tu faktycznie mogła usiąść, no i faktycznie dostęp do tego kokpitu jest tutaj jak najbardziej spoko, jak najbardziej szybki i łatwy, ale faktycznie mnie zawsze te tutaj duże elementy drażnić będą. Poza tym, uwaga, nie mamy tutaj nic innego otwieralnego. Oczywiście możemy chwycić sobie za dach, możemy go sobie podnieść, ale tam jakby w środku nic za bardzo nie ma. Nawet tego tygrysa, do którego zaraz przejdziemy, szablozębnego, czy co to tam nie jest, nie wsadzimy tutaj na tył, więc ten tył, można powiedzieć, jest taki trochę na doczepkę. Może to źle brzmi. Oczywistym jest, że helikoptery, czy tam transportery, no bo arktyczny transport w końcu muszą mieć swoje kształty i dlatego zostało to zrobione, jednakże miejcie świadomość, że tutaj ten tył całkowicie praktycznie był niewykorzystywany. To teraz, nie no, czekajcie, o dobra, zdjąłem, o tak, no może faktycznie czekajcie, dobra, może nadszedł czas na próbę tygrysa, tak? Próba tygrysa szablozębnego, czy on tu wejdzie? Wejdzie. No to Klockozaur teraz ładnie przeproś publikę, bo właśnie ich okłamałeś.
Przepraszam cię.
Przepraszam publikę, bo właśnie was okłamałem, ale byłem nieświadomy. A jak widać, Lego doskonale wie tutaj co robiło, także ja już sobie tutaj to zabezpieczam. Jednakże to nie było chyba docelowe miejsce na transportowanie właśnie, jeszcze źle to skleciłem, na transportowanie właśnie tego szablozębnego, no bo właśnie po to tutaj było to. Spokojnie, zaraz do niego sobie przejdziemy. Tutaj jeszcze wyginalne, że wiecie, on sobie mógł finezyjnie tutaj lądować, wręcz jak Adam Małysz, nawet być może ze skoczni startować, oczywiście, o ile wystarczała na to wasza wyobraźnia i pozwalała bardziej, żeby takie triki robić, więc jakby tutaj jest wszystko w porządku, ruchome tu i tu ruchomo mamy. Ruchomo jest również tu, właśnie do tego chciałem teraz sobie przejść i też jest tak, że czasem to <laughs> odpada. Natomiast podoba mi się, że te elementy są ruchome, chociaż nie podoba mi się trochę to, że jak za bardzo sobie odgięliśmy, to spójrzcie. Nie, nie haczy, co jest? Czekajcie, ja o tym... Ja kiedyś tym haczyłem. Kiedyś... Co jest? A teraz nie haczy, ale jaja.
Teraz nie haczę, jakbym tego nie ustawił. A wydaje mi się, że jak budowałem, to zahaczyłem. Widocznie coś źle budowałem. Widzicie, Lego doskonale wie, co robi. I pod tą kopułą, w sensie pod tym zakryciem, i tutaj to się mija na milimetr. No wow, Klockozaur znowu... Co jest z tym <laughs> elementem? Klockozaur nie w formie, po raz kolejny coś tutaj wymyśla, ale jak widzicie, już to sprostowałem. Natomiast podobają mi się faktycznie tutaj te elementy, że możemy je sobie tak odchylić. Wiecie, też to nadaje takiej większej frajdy z zabawy, że możemy czymś tu pomanipulować, pokręcić, po prostu pobawić się. No i teraz przejdźmy do najważniejszego elementu, czyli tej wielkiej zmarzliny, do której mimo wszystko udało się doczepić jakoś hak. No i właśnie ona tutaj miała być chycona na hak i właśnie tak przenoszona, tak? A tutaj widzimy w środku co jest. Jest tygrys. Otwierało się go tak, chyba już to pokazywałem wcześniej, po prostu odsłanialiśmy sobie to i mamy tutaj w środku tego jegomościa. Jegomościa, który nam się jeszcze w ten sposób mógł odchylać, więc całkiem w porządku. Wiecie, później te lwy i te inne elementy serii dżunglowej miały też również takie jakby gadżety, w sensie możliwości, więc nikogo to nie powinno dziwić, a jednak cieszy. Nie cieszy, że ogon jest wyginalny, ale może co za dużo już chcieć, to niezdrowo jednak chcieć. Bardzo podoba mi się ten odlew, tym bardziej, że wiecie, on jest tutaj dedykowany właściwie, chyba później się za bardzo nie powtarzał, jeżeli dobrze kojarzę, więc tym bardziej tworzy to niesamowity rarytas z tego zestawu i z tego elementu. Ale wracaj sobie do zmarzliny, bo spokojnie, takie zwierzątka trzeba odmrażać powoli, więc ja go tutaj nie będę narażał na ekspresowe odmrożenie. Więc no, nie narażając, przechodźmy do podsumowania. A podsumowanie jest takie, że mam nadzieję, że dzisiejszą recenzją naraziłem was tylko na trochę szczęścia i radości i wspominek z tym związanych. Przypuszczam, że większość z was ten zestaw jeszcze pamięta, no bo 2018 tak odległy nie był. I być może Ice Planet nie kojarzycie i innych serii, o których tu mówię. Jednakże tego typu powinniście. I teraz moje pytanie, czy tęsknicie za takimi seriami, czy nie? Czy ta seria lodowa was bardziej grzeje, czy ziębi jeszcze można by tak podsumować? Mnie zdecydowanie, jak już mówiłem, bardziej grzeje. Chciałbym, by była w miarę na stałą serią, jak i City, jak i policja, jak i strażacy, by właśnie w tej City istniała non-stop ta odnoga. Ale czekam oczywiście na wasze opinie, jednocześnie zapraszając was na inne filmy, które na moim kanale się pojawiły, bo pojawiało się przecież tego całkiem sporo i zdecydowanie jest w czym przebierać, jest w czym oglądać, także zachęcam was jeszcze raz serdecznie. No i dzięki za suba, komentarz, co tylko zostawiliście. A ja idę teraz się grzać, bo aż mi zmarzły łapy od tego zestawu. Dzięki, że byliście. Bye!